Cześć, witajcie z tej strony jak Minecraft Bramkarnik Tuptuś i coś tam, coś tam. Dobra, nieważne.
Tak, drugi kanał Minecraft Bramkarnika Tuptuś i gry.
Tak, witamy Was w kolejnym odcineczku. Tutaj, jak widzicie, budujemy kolejny domeczek. Tutaj 36 rud żelaza.
Tak, właśnie. To ja będę tam mieszkał.
Ja mam 13.
Ja będę zajmował się budową ścieżki też niedługo.
Tak. Niedługo wejdą budowę ścieżki. Dobra. Dobra, teraz tutaj wejdzie tu drzewko i tu, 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 tu i tu, tu, tu. Tu ktoś, dobra. To jest niepotrzebne. Teraz idziemy pod rzeczkę zobaczyć, czy coś mi urosło. Subskrybujcie i łapkujcie oczywiście. Urosło!
Tak.
Uwaga!
Subskrybujcie kanał
Odblokowano recepturę.
mój i Dawid.
I Pumcia.
Pumcia i ty. I jeszcze może subskrybujcie mój drugi kanał Minecraft Bramkarnik. Chociaż tam chyba nie będę już wrzucał filmów. Chociaż nie, w sumie może później będę wrzucał. Kiedyś.
Dobra, mam nadzieję, że nie wystarczy. Mogę pożyczyć dwa kobla?
Tak, tak.
Bo tutaj widzę, masz dużo. Nie. Cyk, cyk. Teraz zrobię sobie od razu tutaj piecyk. Cyk, cyk. Tu na przykład niech będzie ten piecyk. Przepalimy sobie patyczkami. Oczywiście ci, co nie oglądali nas tamtego poprzedniego odcineczka, to tutaj znaleźliśmy kawałek portalu.
No. Ja się zaraz z wami widzę, tylko no normalnie zaraz się z wami widzę. Wróciliśmy.
Wróciliśmy po przerwie.
Krótkiej przerwie.
Bardzo krótkiej.
Mega krótkiej. 6 żelaza. Uwaga! Teraz... Co? Wszystkie patyki mi wyszły? Lol. Dobra. Tutaj cyk, cyk. I teraz wykopiemy blok złota. I spróbuję wykopać blok płaczącego obsydianu. Bo nie wiem, tutaj jakby trawa rośnie nad wodą. Nie wiem dlaczego, dobra. Uwaga, wykopujemy właśnie blok złota. I z tego bloku mamy 9 sztabek złota. Uwaga, czy mogę wykopać ten... Nie, nie mogę. Bo to się tak samo długo kopie, tak jak przy normalnym obsydianu, czyli że to znaczy, że nie mogę wykopać. Tutaj wykopię sobie... O, co to? A to, dobra, jeny. Skrzynka pusta. Dobra. Tutaj zrobię coś takiego. Cyk. Dobra. I masz złoto. Masz. Nie. Tutaj odkładam i ty. W ogóle mogę coś... Zrobię sobie napierśnik, jeżeli będę mógł. Tylko jak to się robiło? Tak, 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 tak. Dobra, złoty napierśnik. I super. Dobra. To teraz zaraz się widzimy. Idę pokopać trochę drewna.
Bo będę oczywiście wychodził. Tutaj był błąd. Zaraz wracamy, bo będę tnął drzewa i wrócimy do Was, kiedy będę już w kopalni. Pa, pa! Wróciliśmy tutaj po przerwie i teraz będę szedł do kopalni. O, mogę, a, nie! Kurde, co zrobiłem? A tu nic nie ma, to jest się. O, tutaj wyrosły moje chyba drzewa, albo nie wiem. Dobra. Teraz... Kurczę, gdzie jest jakaś kopalnia? Tutaj zapomniałem, ale z mnie gapa, zapomniałem pochodni. Chyba że nie mam ani jednej pochodni. Mam dwie, no ale to są dwie. O, mogę tak podpalać. Dobra. Cyk, nie ma. Nie ma. Nie ma. <gasps> Dobra. Idealnie przed ogniem. Dobra. O, żelazo. Co? Ale się wystraszyłem. Dobra. O nie, teraz o nie będę się... O, no właśnie to... A dlaczego ja tu idę? O, tu jest kolejne żelazo. Dobra. Nie, nie. Ałała.
Słuchajcie, my powoli będziemy kończyć ten odcineczek. No bo nie mam nic takiego fajnego do pokazania. I widzimy się już. Nie wiem, niebawem. Na razie, pa, pa, subskrybujcie i łapkujcie.